Cześć! A co dzisiaj karty chcą Ci przekazać? Widzisz ten film? To te wiadomości najprawdopodobniej są dla Ciebie. Wybierz jedną spośród trzech kart. O, nawet trzy same wyszły. Pierwsza, druga i trzecia. Wybierz jedną z nich, napisz swój wybór na dole w komentarzu, zapisz film, aby go nie zgubić. No i oczywiście obserwuj profil, jeśli jeszcze tego nie robisz. Mam nadzieję, że wybór dokonany. Ja wybieram kartę numer 2. Karta numer 1, siódemka pentakli. Karta cierpliwości, ale również jeśli nad czymś pracowałeś, to powolutku będzie Ci się to materializować. Wykaż się też cierpliwością. W relacjach potrzeba zrozumienia tego, co druga strona właśnie też być może przeżywa, czyli cierpliwość w relacjach również tutaj wskazana. Karta numer 2, mamy tutaj kartę Rycerza Pentakli. Karta, która mówi o tym, żeby zawalczyć o siebie, żeby nie stracić w swoich oczach na zasadzie nie wiem, nie powinienem, nie wypada mi, żeby nie pozwolić sobie na tego rodzaju działania. Jeśli jeździsz samochodem, noga z gazu, bo tu mandacik się może szykować. Karta numer 3, karta dziesiątki kielichów. Współpracuj z osobami, z którymi dobrze się czujesz. Współdziel przestrzeń, w której dobrze się czujesz. W pracy dbaj o atmosferę. Wiesz o tym, że w jakiejś okoliczności, być może na czyjejś domówce spotkasz kogoś do wartościowej relacji. Zatem jeśli się zastanawialiście, czy wyjść właśnie na tę imprezę, to to już odpowiedź znasz. Życzę Wam pięknego dnia.